Siema, witam wszystkich z powrotem na kanale, dzięki, że kliknąłeś w ten materiał. Zaczniemy dzisiaj od kolejnych informacji dotyczących rebootu Nagiej Broni. Znamy nazwisko głównego bohatera, czyli Franka Drebina juniora. Jest to Liam Neeson. Według raportu Deadline Pamela Anderson, znana z serialu Słoneczny Patrol, dołączyła jako główna kobieca rola. Na razie nie znamy informacji dotyczącej jej postaci, ale według tego raportu ma to być miłość Franka Drebina. Tak więc mamy to. Kolejna szybka informacja to Fallout spotkał się z bardzo dobrymi opiniami wśród krytyków i fanów, dlatego oficjalnie powstaje drugi sezon. To była raczej tylko kwestia czasu. Moją recenzję możecie znaleźć klikając i w prawym górnym rogu. Chyba to jest ten prawy górny róg. No i w związku z tym chciałbym zaprosić Was do linku w opisie, który znajdziecie wiadomo gdzie. Aktualnie na eneba kropka com trwa promocja na wszystkie gry związane z Falloutem. Możecie kupić je w naprawdę bardzo przystępnych cenach. Gry takie jak Fallout cztery, New Vegas, Fallout siedemdziesiąt sześć, Fallout trzy, Fallout dwa, Fallout, Fallout V R. Oprócz wersji na P C możecie kupić wersję na Xboxy, ale spieszcie się, bo te szybko się wyprzedają. Pamiętajcie, aby wejść przez link w opisie, bo wtedy macie ekskluzywne oferty. No więc partnera kanału mamy już za sobą. Kolejny news to Steven Spielberg i David Koepp, czy David Koepp, napiszą film o U F O. I ja nie mogę się doczekać. Ten duet pracował nad kilkoma filmami, ale najważniejszym moim zdaniem film tych dwóch panów to Jurassic Park. Artykuł Variety mówi, że dwójka wspomnianych panów, którzy wspólnie pracowali nad takimi filmami jak wspomniany Jurassic Park, czy Wojna Światów, czy Indiana Jones cztery, wrócą kolejny raz, aby napisać film o U F O. Niestety nie znamy szczegółów dotyczących filmów, ale dwie rzeczy przyciągają mnie do tego filmu. Po pierwsze, tematyka, czyli U F O, uwielbiam takie filmy. Po drugie, Steven Spielberg, bo jest on mistrzem. Kolejny news, Minecraft, live action film znalazł swojego Steve'a, czy Stevena. I jestem w szoku. Zadam wam za chwilę pytanie, ale najpierw news. Jack Black na swoim Instagramie opublikował filmik pokazujący Minecraftową tęczę. No i za chwilę wchodzi do swojej przyczepy, na której jest napisane Steve. Na ścianie tej przyczepy mamy zdjęcia z gier Steve'a. Steve to jest główny bohater gry, który nie ma żadnej historii. Ta gra nie ma fabuły, ponieważ twórcy gry chcieli to, aby gracz tworzył historię. No i bardzo ciężko będzie zrobić ten film i bardzo chętnie zobaczę, jaka będzie fabuła tego filmu. W każdym razie, skoro Jack Black gra Stevena, to kogo będzie grał Jason Momoa, który jest głównym aktorem doczepionym do tego filmu? Będzie grał główną postać, lead actor.
Kogo będzie grał? Czy jest tam ktoś inny oprócz Steve'a? Czy on może grać jakiegoś wroga? Czy jest ktoś ważniejszy niż Steve w tej grze? To wy musicie mi napisać w komentarzach, bo ja nie mam zielonego pojęcia. Kolejny news to X dwadzieścia trzy będzie w Deadpoolu trzy. I tutaj chciałbym, żebyście wzięli to jako taką plotkę bardziej, bo tego serwisu jeszcze nie znam. Nie słyszałem o takim serwisie, jakim jest Nexus Point News. W każdym razie wspomniany serwis mówi, że pierwsze informacje na temat X dwadzieścia trzy pochodzą od Dana R P K na swoim Patreonie. Jednak oni mogą ekskluzywnie powiedzieć, że Natalia Tena, którą pewnie kojarzycie z Harry'ego Pottera albo Gry o Tron, dołączyła do Deadpoola trzy jako X dwadzieścia trzy. Wcześniej X dwadzieścia trzy, która pojawiła się w Loganie, była grana przez Dafne Keen. No i teraz młoda aktoreczka jest już nieco starsza i moim zdaniem idealnie by pasowała jako wariant, czy nawet ta sama postać, ale nieco, wiecie, starsza X dwadzieścia trzy. Dlaczego wzięli inną aktorkę? Nie mam zielonego pojęcia, ale macie to, pamiętajcie, żeby to traktować bardziej jako taką plotkę. No i teraz przechodzimy do pierwszej fazy filmów Jamesa Gunna i Petera Safrana z D C U, czyli Gods and Monsters, czy Monsters and Gods, którego filmem pierwszym live action będzie Superman, ale pierwszym projektem będzie animacja Creature Commando. James Gunn opublikował na swoich socialach zdjęcie, które, e, celebruje Dzień Supermana. osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego światło dzienne ujrzał pierwszy komiks z Supermanem. Superman numer jeden, który na zdjęciu trzymany jest przez Jamesa Gunna, był takim ojcem komiksów. Był to pierwszy komiks superbohaterski takiej nowej ery superbohaterów. Oczywiście nie był to pierwszy w ogóle komiks, em, superbohaterski, bo wcześniej był na przykład Papaj. No ale czy Papaja, e, uznacie za superbohatera? Raczej nie. Dlatego, e, pierwszym takim, nazwijmy to, ojcem komiksów, e, czy ojcem superbohaterów był Superman z trzydziestego ósmego. No i później reszta to już jest historia. No więc James Gunn aktualnie nagrywa Supermana i kilka innych zresztą projektów, między innymi Peacemakera drugi sezon. W każdym razie to nie jest jedyny news związany z Supermanem Jamesa Gunna, ponieważ dowiedzieliśmy się, kto będzie grał rodziców Supermana, to znaczy tych przybranych, tych ziemskich rodziców. Jak donosi serwis The Wrap, Jonathan Kent i Martha Kent będą grani przez odpowiednio Pruitta Taylora Vince'a i Neve Howell, czy Nive Howell. Jonathana Kenta czy Pa Kenta wcześniej grał Kevin Costner, a jeszcze przed nim Glenn Ford.
Czy ci aktorzy pasują? No pewnie, że tak. Ja tam ufam Jamesowi Gunnowi, gość wie, jak się robi filmy. Kolejny news, Spider-Man cztery. World of Reel opublikował artykuł, w którym napisali co nieco o Spider-Manie cztery. Jakiś czas temu mówiłem wam, że Jon Watts, który był reżyserem filmów o Spider-Manie z Tomem Hollandem, nie wraca jako reżyser do Spider-Mana cztery. No to skoro nie Jon Watts, no to mówiło się o Justinie Linie, ale niestety ten podjął się innego projektu, czyli Steak Horse. No więc za niego wskoczył na pierwsze miejsce Drew Goddard, no ale ten jest teraz związany z Matrixem pięć, tak więc stołek reżysera jest pusty. No i według World of Reels na ten stołek, czy na to krzesło usiądzie ponownie Sam Raimi. Dlaczego ponownie? No bo on był reżyserem filmów z Tobeyem Maguire'em jako Spider-Man. Według artykułu Raimi nie dostał oficjalnie oferty bycia reżyserem Spider-Mana cztery, ale jest na szczycie listy Marvela i Sony. No i Dan R P K na swoim Twitterze potwierdził tą informację. Powiedział również, że, tak jak wam mówiłem wcześniej, zdjęcia do filmu mają rozpocząć się we wrześniu, ale mniej więcej w maju, czerwcu studio Sony i Marvel chcą oficjalnie ogłosić reżysera tego filmu i pewnie kilka innych informacji, czyli wiecie, no scenariusz i tak dalej, i tak dalej. Tak więc już niedługo powinniśmy spodziewać się jakichś oficjalnych informacji, to jest słowo klucz, oficjalnych informacji dotyczących Spider-Mana cztery. Czyżby to były przygotowania przed San Diego Comic Con, gdzie dostaniemy na przykład pełną obsadę? Mam nadzieję, że tak. Kolejne plotki, powtarzam i podkreślam, plotki od Dana R P K, no bo nie są potwierdzone przez aktorów, przez Kevina Feige i przez nic oficjalnego, e, mają, em, dotyczyć Avengers pięć. Według niego zdjęcia do Avengers pięć mają rozpocząć się w dwa tysiące dwudziestym piątym i film ma zachować datę premiery, czyli pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego. No tutaj to raczej nie jest szoker, mają, e, okienko od pierwszego stycznia dwa pięć do trzydziestego pierwszego grudnia dwa pięć, no i muszą w tym okresie nagrać film, żeby zdążyć z premierą na maj dwa tysiące dwudziestego szóstego, tak więc no takie informacje to nawet ja mógłbym gdzieś tam wymyślić. Kolejna rzecz dotyczy Fantastycznej Czwórki. Jakiś czas temu mówiłem wam, że zobaczymy tam Silver Surfera, czyli srebrnego surfera, ale w wersji kobiecej. Jest to wersja z innego świata, ale Dan R P K mówi, że Norrin Rad, który jest tą jakby podstawową wersją, e, srebrnego surfera, czyli tą męską, którą widzieliśmy w filmach już live action Fantastycznej Czwórki, również się tam pojawi. Następna godna uwagi plotka od Dana R P K mówi o filmie Blade, który po wszystkich przejściach związanych ze scenariuszem teraz będzie dział się w teraźniejszych czasach i będzie połączony z Midnight Suns.
Mia Goth nadal jest zaangażowana, aby grać Lilith. No i teoretycznie powinien walczyć, powinna w sumie, powinna walczyć z Blade'em. Tak więc jeżeli coś takiego zobaczymy, no to dla mnie spoko, ja już jestem kupiony. E, I zdjęcia do Blade'a powinny rozpocząć się em, jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego w Wielkiej Brytanii. Tak więc dajcie mi znać, co sądzicie o dzisiejszych newsach. Rozpisujcie się, e, na różne tematy filmowo-serialowe. Na razie.